Wyobraźcie sobie, że parę lat temu dostajecie jakiś prezent na przykład od waszego wujka, ale zapominacie o nim i go nie otwieracie. Przypomina wam się dopiero po 2 latach i wtedy od razu postanawiacie go otworzyć. Taka sytuacja miała miejsce w Brawl Stars u pewnego youtubera. Nie odebrał on wielu prezentów od Supercella i zrobił to dopiero parę dni temu. No i generalnie nie odebrał on też wielu nagród z karnetów wcześniejszych, które miał odblokowane i też je odebrał, więc dzisiaj wam to wszystko pokażę, co czekało go na jego kontach do odebrania. Uwierzcie mi, że nagrody były mocne. Generalnie słyszałem, że YouTube za każdą jedną łapkę w górę pod tym odcinkiem da mi jednego grosza, więc widzowie, <laughs> jak możecie, to dobijamy tutaj 2000, to już troszkę złotówek dostanę. Słyszałem też, że jak zostawicie suba na tym kanale, to gdzieś do tygodnia spełni się jakieś wasze marzenie. Więc kurde, ja bym chociaż spróbował na waszym miejscu. Z góry dziękuję, jak możecie, to walnić tą łapkę i subika. No i w sumie możecie napisać w komentarzu, jakie jest jakieś wasze największe marzenie. To postaram się przypiąć serducho. A ja jeszcze tylko szybciutko chciałem wam polecić wspieranie mojego kanału. Tutaj wyświetlają się wam no, wszystkie osoby, co wspierają mnie na kanale Torii 2. Dzięki wielkie, ziomki, jak ktoś z was sobie teraz ogląda i jeszcze nie wspiera, to polecam to zmienić, bo dzięki temu macie dużo fajnych bonusów. Możemy się umówić, że dodam do znajomych na główne konto każdego nowego wspierającego, nieważne na którym będzie poziomie, ale macie czas na takie coś tylko do wtorku, więc jak ktoś chce wesprzeć, to mi się wydaje, że teraz jest idealny moment. Wystarczy, że klikniecie sobie niebieski przycisk wesprzyj koło przycisku subskrybuj on jest i tam macie różne poziomy wspierania, wybierzcie, który was najbardziej interesuje, no polecam. A ja już nie przedłużam tego odcinka, no i lecimy! No więc dobra, ziomeczki, wszystkie te rzeczy, które wam pokażę, działy się u youtubera Ray Brawl Stars. To na jego kontach, jak widzicie, miał on ich mnóstwo tych kont, tutaj wam się one wyświetlają, odbierał on wszystkie te rzeczy, no bo zobaczcie, jak ma się tyle kont, no to jednak na wszystkie te konta się nie wchodzi, nie ma się na to czasu. I on właśnie zapomniał o wielu tych kontach i dopiero wszedł na nie po 2 latach praktycznie na niektóre. No, na niektóre trochę tam był mniejszy odstęp czasowy, ale no i tak dawno, więc widzowie, ja wszystkie te nagrody wam teraz pokazuję. Zacznijmy może od tych nagród, które dostaje się w poczcie w Brawl Stars. No i później jeszcze pokażę wam kilka tych nagród z karnetu, albo będę to mieszał, o, kilka takich, kilka takich, więc no zostańcie do końca, bo naprawdę jest kilka ciekawych rzeczy, które udało mi się odblokować tak jakby za darmo po jakimś czasie, więc dobra, już wam pokazuję. No zacznijmy od tego, że na jednym ze swoich kont, jak widzicie, 144 dni temu miał to do odebrania, no dostał piny z karnetu, nic specjalnego. Aczkolwiek no były to te piny do Colette, bo było to z tego karnetu, nie odebrał ich i po prostu teraz mógł to zrobić. Następnie widzowie, 310 dni temu na jednym z kont miał on odblokowane kwalifikacje online. Chodziło w tym o to, że wygrał on championshipy na tym koncie, stworzył specjalne konto pod granie championshipów, zrobił tam 15 chyba 1 bilans czy coś takiego. No i każdy, kto przejdzie te championshipy, dostaje taką wiadomość i wtedy może brać już udział w kolejnym tak jakby etapie tych mistrzostw świata w Brawl Stars Championshipów. No i właśnie on dopiero teraz to odebrał po 310 dniach, więc powiem wam widzowie, że troszkę to zepsuł. No bo tak to na tym koncie mógłby mieć kolejne etapy właśnie kwalifikowania się, no ale pewnie miał to na innych kontach, więc wiecie, nie było to dla niego może jakieś mega ważne, no ale taka rzadko spotykana rzecz, więc no to wam fajnie chciałem pokazać. Zanim przejdę do kolejnych, to teraz może weźmy sobie jego jedno konto, gdzie nie odebrał karnetu.
Tutaj macie filmik, jak to wyglądało. Był to też sezon 8. Ostatnio już wam pokazałem jednego ziomeczka, który nie odebrał za sezon 8, ale tu macie właśnie tego youtubera Reya. No i jest to właśnie wycięte z jego odcinka. Jak coś, link wam właśnie dam do jego kanału w opisie. On chciał bardzo tutaj trafić Asha, ale zobaczymy, jak to pójdzie. No i coś, kurde, chyba nie pykło, bo dostał tylko gemy, monety i punkty mocy. No ale generalnie i tak spoko, że mu się to samo automatycznie odebrało. Więc no, jak widzicie, 10 gemów było. To teraz przejdźmy do jego kolejnego konta i tutaj, mordeczki, uwaga, ponad 846 dni temu nie odebrał on pewnego skina. <laughs> To było konto, które bardzo dawno nie wchodził. No i jak widzicie, był to skin Wizard Barley. Tak jest, miał on do odebrania tutaj Wizard Barleya. Jak coś, to oglądajcie dalej, bo jeszcze grubsze rzeczy są w tym odcinku. No i go sobie odebrał, fajnie cieszył się po 846 dniach. No troszkę długo ten Barley biedny czekał na odebranie go. No ale ważne, że go już wziął. Tutaj wam kolejnych Barley nie będę pokazał na jego kolejnych kontach, bo miał jeszcze dużo tych Barleyów do odblokowania na innych kontach. Po prostu ich nie odbierał wtedy, no ale już teraz raz myślę, że wam to pokażę i wystarczy. Kolejnymi nagrodami na kolejnym koncie były też emotki, tym razem były to trochę inne emotki, bo były to emotki do Baza, więc już nie tak z dawnego karnetu, ale no mimo wszystko 119 dni już od tego czasu minęło. Czajcie, widzowie? Buzz był 119 dni temu, nawet chyba wcześniej jeszcze w Brawl Stars. Kurde, jak ten czas leci, mi się wydaje, że on był niedawno, nie? <laughs> Więc no, tutaj sobie też te emotki odebrał, bo miał coś takiego właśnie do odebrania. A teraz spójrzcie, ile boksów miał ze wcześniejszego sezonu, bodajże to był chyba 10. sezon, do odebrania, jeszcze do otworzenia. Tyle miał aż ich wbitych i nieotworzonych, no i generalnie mógł sobie to teraz otworzyć. <laughs> Powiem wam tylko, że trafił w nich chyba jednego zadymiarza jedynie, bo miał bardzo małe szanse na wszystko, <laughs> ale generalnie zobaczcie, ile on ich nie odebrał, nie, naprawdę sporo. 92 brawl boxy i 5 big boxów. Czajcie, wchodzicie sobie na jakieś konto po jakimś czasie i macie tyle skrzynek do otworzenia. No ja bym się ucieszył mega z tak dużego openingu, no bo nie wiem jak wy, ale uwielbiam otwierać skrzynki. No dobra, na następnym koncie oczywiście też była emotka do odebrania, była to emotka do Lu, więc też z karnetu. No te emotki wysłali po czasie, więc on już wtedy nie grał na tym koncie, no i po prostu teraz dopiero mógł ją odebrać, więc lecimy sobie dalej. Tutaj macie jego kolejne konto za karnet sezonu 8, gdzie po prostu nie odebrał on swoich nagród z tego karnetu i zobaczymy, co tutaj dostanie, czy będzie coś ciekawszego, widzowie. Jeszcze kilka miał takich kont, ale no tutaj jeszcze gorzej niż na tamtym. <laughs> Też 10 gemów było, monetki jakieś, ale bardzo mało, mało tutaj ulepszaczy, więc nawet nie ma co tego tutaj przedłużać i komentować, <laughs> lecimy dalej. Generalnie tam w międzyczasie na innych kontach dostawał też jeszcze inne emotki, jak na przykład ta, czy była też tutaj taka z tym playersem. Ale tutaj takie ciekawa, ciekawa rzecz, zobaczcie, co on tutaj na tym swoim koncie odblokował. Generalnie to było konto stworzone specjalnie pod Cat Burglar Jessie, żeby ją dostać. No i nie odebrał on jeszcze z tamtych czasów 25 Star Pointsów, darmowego pina i 10 końców. <laughs> No i tam jeszcze innych tych nagród właśnie, które dostawało się przy oglądaniu tych finałów, więc no. Cat Burglar Jessie chyba mu się nie udało wbić na tym koncie, bo mówił, że tam miał faila.
No i generalnie <laughs> nie odebrał nawet już tych takich pobocznych nagród. To nie są jakieś mocne nagrody, ale teraz je sobie już odebrał. Ale przejdźmy sobie teraz do najciekawszego, widzowie. Zobaczcie na tutaj, też jest sezon 8, ale te nagrody już będą grube. Patrzcie, ile rzeczy na tym koncie mu się odblokowało. Z tego, co widzę, widzowie, to tutaj mamy, uwaga, Rico, Rose, Poco, Barleya, El Primo, Daryla, Penny, Carla, Jackie, Groma. O kurczę, widzowie, czy tu jest 10 postaci odblokowanych, czy ja dobrze widzę? Naprawdę mocno, oprócz tego tam skinek do Shelly, on wiadomo był w karnecie, kilka tam chyba Star Powerów było, więc mega, mega mocna paczka, że tak to ujmę. No i szacun, szacun tutaj dla niego, bo mocno to wyszło. <laughs> W tym odcinku nie mogło jeszcze zabraknąć jednego buga. Wszyscy praktycznie podsyłaliście mi na moim Instagramie Toriety tą oto wpadkę z Supercella, ja też sam ją widziałem oczywiście w sklepie. Mianowicie mieliśmy tam epickiego pinpaka za 79 gemów, ale nie było jego ikonki. <laughs> Było tylko same tło i tak naprawdę no nie wiedzieliśmy, co kupujemy do końca. Oczywiście jak się w to kliknęło, no to już wtedy było widać, że jest to ta epicka pinpack, bardziej ten epicki pinpack, mniejsza o to. <laughs> No i generalnie śmiesznie to wyszło, wcześniej nie było w sobie takich sytuacji, zwłaszcza z tym tłem, bo to tło jest takie ładne. No ale <laughs> postanowiłem, że wam to pokażę. I dla tych, co dotrwali do tego momentu, mam jeszcze specjalnego, wyhodowanego Spajka w doniczce. Zobaczcie, <laughs> biedny kaktusek, ktoś go tak wyciął, że no serio wygląda jak Spike, ale no kurde, roślina też ma uczucia, czemu ktoś aż tak bawi się rośliną i ją rozwala? No to akurat smutne trochę, ale wyszło to całkiem dobrze. Oczywiście <laughs> ta roślinka, ten kaktus nie miał tej buźki i czarnych oczów, bo ktoś sobie domalował, ale generalnie wygląda to spoko i trochę przypomina Spike'a, trzeba przyznać, widzowie, nie? Dobra, dajcie mi znać, czy jak dotrwaliście do tego momentu i napiszcie Spike, wtedy będę wiedział, że oglądacie do końca. Dziękuję wam strasznie za wytrwanie do tego momentu, trzymajcie się, widzimy się w następnych materiałach, do zobaczenia wszystkim, hejo! Mam nadzieję, że odcinek się podobał.